Jest to podcast, w którym możecie posłuchać historii porodowych. Ja nazywam się Joanna Kurek, a dzisiaj będzie pozytywna historia porodowa. Dziękuję tej grupie za to, że jest. To dzięki temu w ogóle brałam pod uwagę poród naturalny po cesarskim cięciu. Miałam to ogromne szczęście, że napotkałam ludzi, lekarzy, grupy wspierające poród naturalny po cesarskim cięciu. Bez tego by się nie obyło. Pierwszy poród wy- wywoływany z powodu cholestazy ciążowej. Podano mi balonik, potem żel i oksytocynę. Po jedenastu godzinach z powodu braku postępu porodu cięcie cesarskie. Synek urodził się z wagą trzy sześćset czterdzieści i powiedziano mi, że jak na taką drobną mamą, jaką ja jestem, to bym go i tak nie urodziła naturalnie. Teraz wiem, że to bzdura. Cały poród byłam podpięta do K T G, ciągle prawie na fotelu. Kazali mi nie krzyczeć. Cesarskie cięcie było ulgą. Po całej tej przygodzie postanowiłam, że kolejna to raczej będzie od razu cesarka, bo nie mam zamiaru przeżywać tego bólu, który do niczego nie doprowadził. Ale wiadomo, życie weryfikuje. Bardzo chciałam mieć kolejne dzieciątko, więc po dwóch latach zaczęliśmy się starać. Wyszło od razu. Cała ciąża zdrowa, bezproblemowa. I to spowodowało, że zaczęłam się zastanawiać nad porodem naturalnym. Jednak czas leczy rany i myślałam, że może warto spróbować. Co było dla mnie ważne, to to, że miałam lekarza, który jak najbardziej wspierał mnie w mojej decyzji, że jeśli chcę poród naturalny, to jak najbardziej mogę spróbować, bo wszystko jest okej. Ale ciągle kontrolował to pod tym kątem, że jestem już po cesarskim cięciu i zaznaczał, że wiadomo, może się to różnie skończyć. Nasza córeczka nie chciała w ogóle wyjść. Dopiero sześć dni po terminie zaczęłam mieć skurcze bolesne, ale nie do końca regularne. No ale jako że byłam i tak już po terminie, to stwierdziłam, że się zgłoszę do szpitala. W szpitalu po południu wszystkie skurcze ustały, więc byłam troszkę zniechęcona, ale już w nocy wszystko się zaczęło. Około dwudziestej drugiej zaczęłam mieć skurcze i chodziłam po korytarzu do piątej rano. Już tak prawie z płaczem, zmęczona i głodna. Przyjęli mnie na porodówkę, żeby mnie mieć pod kontrolą.
To jest najtrudniejszy dla mnie moment, bo po zbadaniu mnie okazało się, że są cztery centymetry rozwarcia. Szyjka prawie zgładzona, czyli to był ten moment, w którym utknęłam przy pierwszym porodzie. W czasie całego porodu mogłam być w każdej pozycji, jaką chciałam. Najlepiej było mi na piłce i pod prysznicem. Około dwunastej zero postępu. Skurcze bolesne, ale też nie do końca le-, regularne. Raz co dziesięć minut, raz cztery, raz siedem. Byłam już taka smutna. Chciało mi się płakać z tego powodu, że nic się nie zmienia, że znowu powtórka, że to ze mną coś jest nie tak. Na szczęście zespół, który nade mną czuwał, powiedział, że jeszcze próbujemy. Podadzą mi niewielką ilość oksytocyny, bo wiadomo, po cesarce się boją i zobaczymy, czy coś ruszy. Zaproszono mojego męża, że mógł do mnie dołączyć do porodu rodzinnego. Podano mi pół jednostki oksytocyny i w ciągu godziny z rozwarcia cztery centymetry doszło do ośmiu. I wtedy zrozumiałam, co to jest ból porodowy. To było około godziny czternastej. Skurcze parte w pewnym momencie były nawet ulgą po tych końcowych skurczach w pierwszej fazie. Urodziłam z cudownym zespołem, który mnie wspierał. Czułam się trochę jak w szkole, jak w jakimś konkursie, bo wszyscy mi ciągle kibicowali, że dam radę, że pięknie rodzę. Pamiętano o moim planie porodu, nawet w momencie, kiedy ja już miałam to wszystko gdzieś. To znaczy powiedziano mi, żebym dotknęła główki, bo już wychodzi. Chciałam tego. Miałam cudowną położną, nie swoją, po prostu w tym szpitalu taka była i lekarza. Udało mi się urodzić bez nacięcia, bez rozerwania. Urodziłam o piętnastej trzydzieści pięć. Nie spodziewałam się, że jak się uda, że to się tak pięknie skończy. Dzidziuś niestety urodził się z pępowiną owiniętą wokół szyi. Dostał sześć punktów na dziesięć, bo był przyduszony, ale ogólnie teraz jest okej. Niestety nie mogłam go potem kangurować te dwie godziny, bo był na kontroli, ale na chwilkę ją mi dali. Córeczka była już trochę przesuszona, łożysko było szare. A co najśmieszniejsze, wagę dziecka wcześniej szacowano na trzy kilogramy, a urodziła się trzy sześćset, czyli tak jak wcześniej mój synek. Więc się okazuje, że drobna kobieta też może urodzić takie dziecko.
Powodzenia dla wszystkich starających się o V B A C. Satysfakcja ogromna. Polecam nowy szpital w Żywcu, jeśli chodzi o porodówkę. Od lekarzy przez pielęgniarki i położne, po panie salowe i stażystki. Wszyscy stworzyli cudowne miejsce do rodzenia. Dziękuję Ci, bohaterko dzisiejszego odcinka, że zgodziłaś się, abym mogła przeczytać Twoją historię porodową. A Wam, drodzy, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.